A słońcu tysiąca włóczni blask świeci, nie jeden wojownik się dziś podniecił. Na bój o honor, na walkę ruszamy, kutas z kutasem, brat z bratem stawamy. Przeciwnik potężny, wszak grecka to flota, potężny na czele Gejtos tam dotarł. W strachu wszyscy zaczęli się pieścić i swoje kutasy w obcych dupach mieścić. Jam jest centurion, jam rzymskim pedałem, co wyruchał w Rzymie imperium całe. Nie, nie tak łatwo koniem zawojować, jedynie główkę można mi szlifować. Statki zaczęły być widne w oddali, centurioni ruchać się w grupach nakazali. Podeszliśmy do sprawy z odpowiedzialnością, z potężną i mocną męską miłością. Gejtos w oddali płynął na czele, zapragnąłem wziąć go w legionów pościele, zmierzyć się w duecie na imperiów kutasy, które będą na wieki znaczyć nasze czasy. Jam jest centurion, jam rzymskim pedałem, co wyruchał w Rzymie imperium całe. Nie, nie tak łatwo koniem zawojować, jedynie główkę można mi szlifować. Statki w końcu dobiły do brzegu, zaprzestałem ruchać swoich kolegów. Gejtos zeskoczył z masztu na ziemię, po drodze kobietę rzucając kamieniem. Walka była wielka, była też zawzięta, ruchaliśmy i jedliśmy na rożnach prosięta. Siły imperiów były wyrównane, duetem musieliśmy ustalić jakąś tamę. Jam jest centurion, jam rzymskim pedałem, co wyruchał w Rzymie imperium całe. Nie, nie tak łatwo koniem zawojować, jedynie główkę można mi szlifować.
Gejtos mnie wyzwał jako centuriona, ma szabla od ognia była przypalona. Spąd dym unosił mi się od kutasa, każda grecka głowa była na niego łasa. Stanęliśmy w szranki przed publicznością, wojowników oślepiliśmy swoją nagością. Kiedyśmy heroicznie w polu walczyli, inni kutasy ochoczo walili. Jam jest centurion, jam rzymskim pedałem, co wyruchał w Rzymie imperium całe. Nie, nie tak łatwo koniem zawojować, jedynie główkę można mi szlifować. Gejtos wykrzyknął, jakie twoje imię? Jam odpowiedział, powiem ci po ślinie, jak wyliżesz dumnie centuriońską chwałę i okrzykniesz mnie najmocniejszym pedałem. W końcu musiał ulec mojej publiczności, która biła brawa dla mojej nagości. Oddaliśmy się wkrótce potężnej miłości, która do dzisiaj w legendach gości. Tak się narodził mit o duecie, który pałami rządził na świecie. Gejtos i centurion zwany Dupcyperem. W stronę słońca odjechaliśmy pięknym rowerem. Jam jest centurion, jam rzymskim pedałem, co wyruchał w Rzymie imperium całe. Imperium już dzisiaj nic nie pomoże, gdyż wraz z Gejtosem podzieliłem łoże.